Po skończeniu Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie na Wydziale Grafiki w 1986 roku rozpocząłem pracę w Bielskim Liceum Sztuk Plastycznych. Czyli przez 34 lata starałem się uczyć plastyki młodych ludzi. Bywały takie momenty, w których rzeczywiście mogę powiedzieć, że wróciłem do zawodu wyuczonego, czyli zawodu plastyka. Dyplom się dostaje, pisze artysta plastyk czy plastyk, prawda? Ale to były fragmenty. Gdy mi przyszło sumować tak naprawdę, to kilka lat. Tak naprawdę się tym zajmowałem. Trochę plakatem, trochę grafiką, bo jestem z wykształcenia grafikiem i to jest właściwie taka dominująca grafika, to znaczy grafika artystyczna. Ale oczywiście projektową też się zajmowałem, bo takowe przygotowanie mieliśmy również na Akademii. Malarstwem tak zacząłem się zajmować dopiero od kilkunastu lat.
Wystawa malarstwa Tadeusza Króla, zaplanowana kilka lat temu, przypadła na szczególny czas, ostatni dzień, kiedy galerie są otwarte przed kolejnym lockdownem. Osoby, które zobaczyły obrazy, zobaczyły wystawę, mają niepowtarzalną okazję obcowania z taką materią malarską. To, co jest charakterystyczne dla Tadeusza Króla, jego wyjście od warsztatu graficznego, od rysunku, w obrazach spełnia się poprzez dodanie koloru. On czasami jest monochromatyczny, ograniczony do kilku walorów, ale czasami to jest kolor właśnie bijący po oczach tymi kontrastami barwnymi. Tadeusz Król, oprócz tego, że jest wspaniałym artystą, jest znanym pedagogiem. Pracował w Bielskiej Szkole Plastycznej, w Liceum Plastycznym przez wiele lat. Cała jego aktywność zawodowa właściwie związana jest z tą szkołą. Ma wielu, wielu swoich uczniów, wielu absolwentów bielskiego plastyka. To są uczniowie Tadeusza Króla. Zrobili karierę w świecie sztuki, są znanymi malarzami, znanymi artystami. I ta zasługa Tadeusza Króla dla Bielska Białej, nie tylko jako artysta, ale także jako pedagoga, jest ogromna i myślę, że dzisiejszy dzień jest tego ukoronowaniem.
Ja z tym projektem przyszedłem do pani Agaty Smalcerz, dyrektorki tej świetnej galerii, chyba ze 3 lata temu. On był taki dość mgliście naszkicowany, stąd Pani dyrektor obdarzyła mnie naprawdę dużą dozą zaufania. Mam nadzieję, że nie zawiodłem, no to się okaże. Krajobraz, elementy i struktury. I pracując nad nimi, towarzyszyły mi takie założenia, w sumie trzy, no cztery. Pierwsze to jest takie dość mocne wykadrowania wybranych fragmentów natury. One z natury rzeczy są rysunkowe. Moją domeną jest rysunek jako rysunek, jako dziedzina sztuki, w której się czuję najlepiej. Drugie założenie było takie, że będzie ograniczony zestaw barw. Raczej monochromaty zderzone z akcentami walorowymi lub barwnymi. Trzecie założenie, kompozycja, raczej statyczna niż dynamiczne układy. No po to, żeby były jakieś elementy takiego wyciszenia, spokoju. I jeszcze czwarty element, który też jest tu widoczny, mianowicie nie ma w tych pracach tradycyjnej perspektywy malarskiej kojarzonej z pejzażem. Czyli pierwszy plan, drugi, trzeci, tam drzewka, chmurki, niebo i tak dalej, i tak dalej. Są oczywiście jakieś takie sygnały perspektywy powietrznej w tych pracach, ale to w zasadzie, jeśli mówimy o ten element krajobrazu jako tematu malarskiego, no to właściwie jest wszystko, jeśli chodzi o perspektywę. I teraz biorąc pod uwagę te cztery elementy, mnie bardziej zależało na tym, żeby zbudować obraz, kompozycję malarską, niż coś, co będzie pejzażem. Takim stricte, od razu, na ad hoc, jak patrzymy na obraz. Czyli mamy kompozycję malarską i pretekst był bardzo dość banalny, to znaczy taki fragmencik jakiejś takiej struktury ziemi z pulsującą wodą pod takimi badylami, pod czymś takim. Ja w tym zobaczyłem po prostu obraz, zrobiłem kilka ujęć fotograficznych, bo właściwie tak na tym bazuję i to jest początek mojej pracy nad obrazem, choć nie jest to przemalowane z fotografii. Kompozycja jest bardzo statyczna. Właściwie jest taka zderzenie dwóch elementów. Kolorystyczny element poziomy wody, tutaj też, z tym, że to jest element taki kolorystyczny połączony też z elementem walorowym, czyli działaniem takiego światła. I właściwie ten taki tworzący prawie krzyż jest wpisany w taki prostokąt. Chronologia tych wszystkich prac wywodzi się z moich wycieczek, podróży, takich rowerowych, samochodowych. I one wszystkie są z takiego miejsca, w którym się urodziłem, do którego powracam. To jest w tej chwili województwo świętokrzyskie. Powracam w okresie wakacyjnym i tam włóczymy się razem z żoną. I to jest taka rzeka w miejscowości Cieklińsko. I to jest też taki podwieczór, sytuacja bardzo mocnego zachodu słońca, które odbija się takie refleksami na wodzie. Mamy dwie kompozycje, które są bardzo analogiczne, jeśli chodzi zarówno o miejsce, jak i temat, jak i sposób rozwiązania. Tytuł obrazu to jest Droga na bagnach, a tu mamy bagniska, czyli w zasadzie to jest prawie że jedno miejsce. I podobne założenie, czyli są elementy strukturalne, czyli tego poszycia, czy takie rysunkowe trochę, i przebijające takie refleksy światła, które są takimi akcentami walorowymi, kolorystycznymi, które troszeczkę rozbijają ten taki monochromatyczny układ barw. Tu mamy obraz pod tytułem Styczeń w lesie i troszeczkę on jest taki jak gdyby przeczy tym moim założeniom, bo to można powiedzieć, że jest to taki pełny krajobraz. Można wyczytać w zasadzie ad hoc, że to jest krajobraz. Pewnym założeniem, że są pierwsze plany, drugi, jest perspektywa, jest perspektywa powietrzna, więc on jak gdyby od razu jest pejzażem. Ale to jak mówiłem na początku, że chodziło mi troszeczkę o coś innego, żeby to skojarzenie pierwsze trochę ukryć. Tu jest troszeczkę inaczej. Obraz pod tytułem Pod wieczór po deszczu. To też jest taka chwilowa refleksja, która powstała podczas wypadu rowerowego, gdzie po jakimś deszczu jechałem rowerem i nagle się zatrzymałem, gdzie na łące były takie dość podmokły teren i tam były takie odsłonięte fragmenty wody. I w tej wodzie odbijały się niesamowity kolor zachodzącego słońca. Ja to zrobiłem sobie notatkę z tego fotograficzną i na kanwie tej notatki namalowałem kompozycję malarską. Ona jest dość też mocno wykadrowana, także no, nie wiem, jak będzie odbiór tej pracy, ale wydaje mi się, że ona jest taka już zbliżona do półabstrakcyjnej historii, jeśli chodzi o odczyt taki pierwszy. Praca pod tytułem Zimowy las. Ona jest w takich układach bardziej achromatycznych niż monochromatycznych. Dość fakturalnie rozwiązana, jeśli chodzi o sposób malowania czy sposób budowania struktur w tym obrazie. Akcenty walorowe, które są w dość takich oszczędnych zestawieniach, oszczędnych wielkościach, zestawione z takim dużą płaszczyzną szarości w różnych odcieniach. I na to jest nałożone takie dość mocne, fakturalne uderzenia takich struktur, które nawiązują do struktur drzew.
Mamy pracę, która jest pomyślana jako dyptyk. To jest motyw górski zimowy, takiej porze zimowej. Zrodził się tak 2 miesiące temu, byłem z żoną na wycieczce takiej w Zakopanem i też zatrzymaliśmy się i były takie bardzo nastrojowe, ale też i malarskie klimaty. One były dość krótko, mianowicie było słońce, które pochmurno generalnie i nagle pojawiło, jak to w górach, pojawiło się nagle słońce, które przebijało co jakiś czas przez to takie poszycie mgieł i rzucało takie gdzieś tam światło. I ja to wykorzystałem do pracy malarskiej z takim zamiarem, że staram się zrobić bardziej impresję niż bardziej jakąś czytelne nawiązanie do rzeczywistości, że to są góry i tak dalej. Na pierwszym planie tutaj mamy, to są gamy ciepłe, brązy, uchry, natomiast tu mamy zimniejsze, z tej racji, że to jest dalszy plan i tak dalej. To jest to zestawienie skontrastowane z takimi bardzo dyskretnymi uderzeniami elementów światła, które są tutaj. Powróciłem do czegoś, o czym marzyłem od dawna. To znaczy przez te, jak mówiłem, przez te 30 parę lat był taki okres, kiedy wydało mi się, że pasja już umarła i właściwie trzeba sobie dać z tym spokój. Ale okazało się, że nie, że to jest jednak silniejsze, gdzieś to tam się samo wygrzebało z tego. I tęskniłem po prostu za tym czasem, że kiedy po prostu będę mógł poświęcić więcej czasu, mam jakiś temat i chcę go po prostu namalować. Chcę go namalować. I mam wrażenie, że chyba cały czas się uczę, no bo jak za dużo było tego czasu wcześniejszego okresu w moim życiu, kiedy no nie zajmowałem się tym. Jak gdyby, jak to jest taki, był taki świetny czeski film o znakomitym tytule Zbyt późne popołudnie fauna. I to jest jak gdyby <laughs> taka trochę analogia do tej mojej sytuacji, że jak gdyby próbuję coś nadgonić. Wiem, że to jest niemożliwe. Wiem, że to jest niemożliwe, ale to jak to chcę robić, bo to jest jak gdyby żyję dzięki temu, nie? Po prostu.